Witaj serdecznie, zostań do końca z tym wideo. Pokażę Tobie, jak odbierzesz na webinary bonusy typu dziennik tradera, typu wskaźniki do MetaTrader do, do handlu na platformie, listę sprawdzającą do zajęć, kurs na start. To jest specjalny, dedykowany kurs z powtarzającymi się układami oraz analizy tygodniowe. To wszystko od wartości tysiąc sześćset złotych. To jest taki bonus, który otrzymasz u nas na webinarze. Jeszcze, jeżeli jeszcze nie dołączyłeś w linku poniżej, to dołącz do webinaru, ale jeżeli oglądasz to nagranie, to prawdopodobnie już jesteś w naszej grupie forexyestrader, przynajmniej zainteresowany w jakiś sposób. Natomiast w tym nagraniu pokażę Tobie, co takiego interesu-, interesującego, mam nadzieję, dla Ciebie również, działo się na rynku nie tylko krypt-, kryptowalut, ale ogólnie instrumentów. Instrumentów, które rosły trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt procent w przeciągu tygodnia, siedmiu dni czasu. Tutaj akurat jeden z takich instrumentów. Także to nie jest jakaś prognoza wzrostów na przyszłość. Ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie pokazuję sygnałów, kiedy wchodzić w rynek, ale jeżeli jest taki miesiąc czy dwa, kiedy wykresy bardzo agresywnie rosną, czy są całe grupy instrumentów, pokażę tutaj inny wykres, yy, walut czy kryptowalut, coinów, yy, niektórych z propozycji. To są propozycje, które szaleją gdzieś na YouTubie, na rynku. To nie są moje wymysły, to nie jest moja analiza fundamentalna, techniczna, tylko po prostu o tym jest głośno w internecie, tak? Takie coiny jak Akash Network, czy Fetch A I, czy Solana i tak dalej. Za chwilę dowiesz się więcej tego, co może być interesującego. Wszyscy szukamy jakiegoś szybkiego zysku, czy chociażby, żeby kupić, trzymać i, i żeby wzrósł jakiś instrument sto, dwieście, czy może nawet tysiąc pięćset, dwa tysiące procent. To wszystko jest możliwe, także to jest dobra wiadomość. Na pewno jest to możliwe również na rynku akcyjnym, także nie muszą być to instrumenty krypto, które są wysoce, e, obarczone bardzo dużym ryzykiem. To mogą być akcje, które też mogą być obarczone, czy są dużym, czy sporym ryzykiem, tak jak tutaj przykładowo Meta, czyli akcje Facebooka, które w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wzrosły o sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu procent dokładnie roczny wzrost. Także akcje czy inne instrumenty, które rosły po sto do dwieście procent w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, to nie tylko Meta, czyli Facebook, ale też Nvidia, ym, akcje firm farmaceutycznych czy firm, które rozwijają się agresywnie technologicznie, tak jak A M D, to są olbrzymie wzrosty. Jeżeli to by były jakieś śmieciowe akcje za, y, trzy centy przykładowo, to nic dziwnego, że czasami ich cena rośnie na, na trzynaście centów i o, wzrośliśmy dwieście procent, ale to są akcje firmy, która kosztuje trzysta dolarów, której ceny akcji jednostki kosztują trzysta czy wynoszą trzysta dolarów, a, a wcześniej wynosiły sto pięćdziesiąt dolarów. Także to nie są śmieciowe akcje, to są duże spółki, to nie jest jakiś populizm, to nie są jakieś teksty, że coś się dzieje na rynku, nie wiemy co, tylko być może, być może, znowu ja nie jestem analitykiem ani nie odpowiadam za zmiany rynkowe, ale być może rozpoczyna się hossa na rynkach kapitałowych, co wtedy będziemy widzieli na wykresach S and P pięćset, że właśnie będzie rósł on w ten sposób na wykresie D jeden, czyli olbrzymie wzrosty. W tym momencie, słuchajcie, jest to odwilż. Żeby być uczciwym, czy mieć pełny obraz sytuacji, w tym momencie jest to odwilż, ale zobacz, że nie jest to jakiś olbrzymi spadek, a nawet jeżeli ten spadek będzie większy, to bardzo dobrze. Korekty na rynku wzrostowym, nawet hossy, yy, powinny się odbywać i to jest bardzo zdrowe dla rynku, tak? Wtedy on może znowu bardzo agresywnie rosnąć przez kolejne trzy sześć miesięcy, tak? Na tym polega, na tym polegają ruchy na rynkach kapitałowych. Także pozwól, że przejdę teraz do szczegółów. Jak widzisz, w tym momencie jest to obniżka na rynkach, także te niektóre instrumenty, takie jak przykładowo BitTensor, widzisz spadki minus szesnaście procent, ale jak przejdziemy na wykresy tych instrumentów na tradingview kropka com, tutaj najprościej czy najszybciej, myślę, można znaleźć tego typu instrument, czy odszukać go. Już kopiuję adres i wejdziemy, wejdziemy, spojrzymy na aktualny jego wykres. Ten instrument wynosi dwieście pięćdziesiąt dolarów, także widzisz, ponownie nie jest to jakiś coin śmieciowy, wciąż jest to trading bardzo ryzykowny na kryptowalutach, ale niedawno jednostka tego typu coina czy tokena kosztowała, wynosiła sto, sto dolarów, a to był listopad, czyli raptem miesiąc, dwa miesiące wstecz. I to ten instrument rósł dosłownie dwieście do trzystu pięćdziesięciu procent w przeciągu trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu dni. Aktualnie jest to zdrowa obniżka. Zobaczymy, w jakim wydaniu ona się zatrzyma, czy rynek znowu będzie uderzał w charakter hossy. Mówię o tym, że są to po prostu bardzo ciekawe propozycje do tego, żeby nauczyć się, jakie coiny, jakie tokeny są interesujące na rynku, o jakich mówi się najczęściej na YouTubie, bo tak dzisiejszy milenialny, inwestycyjny rynek tradingowy wygląda. Także ludzie młodsi w moim wieku, starsi na YouTubie wypuszczają masę materiałów i informują nas o tym, co się dzieje, czyli nie są to analitycy bankowi, czyli bardziej jest to mouth to mouth, przekaz na forach informacji, dlaczego te instrumenty rosną, dlaczego wzrosły z pięćdziesięciu czy stu dolarów na dwieście pięćdziesiąt w przeciągu miesiąca. W ten sposób możesz pomnożyć swój kapitał, ale my mówimy o inwestycjach czy otrzymaniu kapitału często w perspektywie pięciu, sześciu czy ja nawet mówię dwunastu lat. Natomiast niewykluczone, że niektóre z tych instrumentów, które kosztowały pięć dolarów, jeżeli inwestujesz w te, które właśnie są najbardziej popularne w danym momencie Nie tylko na forach, ale też fundamentalnie z pięciu dolarów, zobacz, cena wynosi czternaście dolarów. To jest jeden z instrumentów, który ja aktualnie posiadam. On się nazywa Internet Computer, tak? Jest to, jest to coin, czy jest to firma, o której nie będę się rozpisywał. O tym możesz poczytać właśnie w internecie, dlaczego to jest jedna z najbardziej popularnych aktualnie firm, która jest tutaj podkupowana, czyli projektów krypto. Część z nich inwestuje w metaverse, czy w badania metaversowe, inne są to badania technologiczne przechowywania danych w chmurze, jeszcze inne to są, to są A I. Próbuję tutaj pokazać Tobie coiny A I, czyli Artificial Intelligence, tak, tak jak Akash Network, tak, czy Fetch A I. To są niektóre z tych projektów, które poznasz. Także to jest tylko kilka nazw, które chciałem tutaj rzucić światłem, można powiedzieć, tak? Tutaj dołączając do naszego projektu, czy uczestnicząc w webinarze, ja przekazuję te wszystkie informacje. Jaki jest link do tej listy top A I coinów, które wszystkie tak naprawdę są na językach, wszystkie te pierwsze czy najbardziej wzrostowe są na językach, czyli Akash, Fetch A I, BitTensor, Render, to są najbardziej popularne, czy Singularity również. Z innych coinów czy tokenów, czy coinów, których tutaj nie widzę, oprócz tych, których widzisz na liście, typu Internet Computer, czy znowu Render, tak? To są te, które najczęściej dla mnie są interesujące w obserwacji, ale patrzymy też na te, które czasem wybijają się po kilka, kilkanaście procent i nagle zaczynają rosnąć po kilkadziesiąt procent tygodniowo. Patrzymy dlaczego. Dlaczego fundamentalnie? Czy jest to opinia rynku, czy są to faktyczne wzrosty, tak jak tutaj Internet Computer. Ludzie, powiem w skrócie, na YouTubie niektórzy zainteresowani rynkami, widziałem już informacje na YouTubie, że w tych cenach, kiedy rynek był na tych poziomach, już krążyły, bo ciężko to było inaczej nazwać niż plotki, jak, jak ten instrument kosztował czy wynosił w granicach pięciu dolarów za jednostkę, już były momenty informacyjne, że, że może strzelić do góry. Także o dziwo, o dziwo powtarzam, często krążą takie plotki, że oto jest bardzo interesujący instrument. Tych plotek nie ma znowu setki czy dziesiątki na rynku, trzeba wiedzieć, jak je przefiltrować, studiując rynek krypto. Tego możesz szybko się nauczyć. Prawdopodobnie jak wrzucisz nie w ten coin pierwszy tysiąc dolarów i zamiast wzrosnąć, to on spadnie, to szybko nauczysz się, gdzie te informacje faktycznie są właściwe, interesujące, a gdzie jest to zmyłka klasyczna, tak? Tych instrumentów jest oczywiście więcej. Tego nauczysz się w projekcie forexyestrader. To jest tylko taki skrót styczniowy. W naszym projekcie forexyestrader odbierzesz, tak jak wspominałem, wartościowe materiały, czy cały set materiałów, tak? Bonusów od dziennika tradera poprzez listę sprawdzającą, czy kurs na start, w jaki sposób niektóre z instrumentów powtarzają, czy większość instrumentów powtarza paterny powtarzające się na rynku, czyli to, co spada przykładowo w ten sam sposób, to są najprostsze momenty, gdzie możesz wyłuskać dwieście pięćset dolarów spadkowe w day tradingu. Tutaj odnośnie krypto, czy, czy ta wstępna, powiedzmy, analiza krypto, o której, o której mówimy, czy na jakie instrumenty patrzymy, to jest bardziej trading, gdzie, czy inwestycja, gdzie ładujesz pieniądze i trzymasz. I ja tutaj nie mówię nawet rok czy dwa, tylko mówię trzy, pięć, dziesięć lat, tak? Tak jak Ethereum przykładowo, zobacz, Ethereum rosło, rosło od listopada, tak? Znacząco z tysiąca pięciuset, e, oczy wyszły mi w którymś momencie na wierzch, bo nie obserwowałem przez dwa tygodnie kryptowalut, gdzieś tam byłem na, na wyjeździe, czy, czy dałem sobie spokój i po chwili patrzę, cena wynosi dwa tysiące, tak? Skok trzydzieści procent i to na głównych krypto typu Bitcoin i Ethereum w przeciągu dosłownie dwóch, trzech, czterech tygodni czasu. Teraz była to, zobacz, nieduża obniżka, gdzie rynek broni dane wsparcie opory i pytanie, czy jest to dobry moment do podkupienia i kolejnych wzrostów po styczniowej obniżce. Tego właśnie próbujemy się nauczyć, tego próbujesz doświadczyć w projekcie forexyestrader, czy ogólnie na rynku, kiedy te projekty dalej będą rosły. Tutaj przykładowo jest to wykres Meta, czyli Facebook, gdzie widzisz zdrowa obniżka i pytanie, czy wykres powraca do wzrostów, tak? No te akcje trzysta pięćdziesiąt dolarów, ja tutaj nie jestem prognostą czy analitykiem, ale jak wirtualny świat Meta, czyli face, Facebook <laughs> Marka Zuckerberga powstanie, czy już powstał, czy zostanie wprowadzony w życie całkowicie, czyli meta rzeczywistość, virtual reality, wirtualna rzeczywistość stanie się faktem codzienności pracy w biurze wirtualnym i tak dalej. Tego też dowiesz się więcej od takich ciekawostek, jak to w praktyce będzie wykorzystywane. Te akcje z trzech i, z trzech, yy, z trzechset dolarów będą kosztowały trzy tysiące dolarów pewnie za pół dekady czy za dekadę. Tak? To nie jest znowu jakaś prognoza, tylko po prostu tak pokazuje życie, tak? Że kiedyś akcje Google też kosztowały dwadzieścia trzydzieści dolarów, później znacznie więcej. Bitcoin też kosztował trzydzieści pięćdziesiąt dolarów, później dwadzieścia tysięcy, tak, dolarów. Także to pokazuje życie po prostu, że te projekty wciąż są w fazach być może bardzo wczesnych rozwojowych, mimo tego, że te firmy mają już niektóre, tak jak Facebook, dziesięć czy piętnaście lat, tak. Tutaj inny projekt, o którym wspominałem, Solana, który niedawno w, na początku listopada wynosił czterdzieści dolarów, teraz wynosi ponad sto i przynajmniej z perspektywy analizy technicznej, nie zapo-, powtarzam, z perspektywy analizy technicznej, nie zapowiada się, nie ma tutaj olbrzymiej wyprzedaży, że ten instrument ze stu dolarów wyprzedał się na sześćdziesiąt, bo jest to śmieciowy instrument. Wręcz przeciwnie, powiedziałbym, że wy-, wyprzedaż czy, czy obniżka jest bardzo stabilna, mniejsza niż na S and P pięćset, czyli na głównych akcjach w Stanach Zjednoczonych.
Nie ma tutaj jeszcze mocnego uderzenia kupujących, ale pokazuje tutaj cena, że ten instrument mógłby być potencjalnie, mógłby być w przyszłości bardzo wzrostowy. Teraz tak, moje zdanie jest bardzo mało istotne, ja tylko zaznaczam Tobie kilka rzeczy, które dzieją się na rynku. Wszystko jest bardziej zależne od tego, czy S and P pięćset będzie spadał na łeb na szyję, czy jednak ten wykres moim zdaniem, znaczy od tego zależy sytuacja, czy on sobie poradzi i będzie dalej rósł, w którymś momencie zacznie agresywnie rosnąć, tak? Także od tego zaczyna zależeć, czy zależała zawsze sytuacja na kryptowalutach, ale też od tego, czy jesteśmy już w hossie, czy jest to początek, czy przebłyski takiej wczesnej wiosny, hossy, a może nawet rozwiniętej już wiosny po tych wszystkich wzrostach, których Tobie pokazałem. Także krótko mówiąc, jeżeli jeszcze nie dołączyłeś, czy nie jesteś na naszych webinarach, czy jeżeli oglądasz to nagranie, to już Twój e-mail jest prawdopodobnie w naszej bazie. Zobaczysz, jakie są ćwiczenia, jakie są prognozy. Zobaczysz, w jaki sposób, próbuję tutaj z boku odpalić WhatsApp, gdzie na naszym mentoringowym później kanale na WhatsAppie zobaczysz transakcje ludzi, którzy już tradują, którzy wykonują trady na co dzień, w jaki sposób wykonują transakcje. Przewijmy tutaj kilka pozycji może, żebyście zobaczyli jakieś klasyczne pozycje, takie jak te klasyczne pozycje spadkowe. Nie wiem, czy tak wolno się tutaj odświeżają niektóre zdjęcia. Klasyczne pozycje na powtarzających się układach to jest oddzielna sprawa, której się uczysz głównie w projekcie tradingowym, jak tradować w przeciągu dnia, zarobić trzysta, pięćset, tysiąc dwieście dolarów. W przeciągu dnia, a nie kupować krypto i trzymać. Akurat to jest takie wideo, gdzie pokazuję, czy zaznaczam kilka projektów krypto, które dalej trzeba będzie śledzić na YouTubie. Także znowu nie analitycy techniczni, nie to, o czym mówią bankierzy, tylko jak YouTube, word mouth to mouth, czyli z ust do ust przekazywana jest informacja, jakie wychodzą dane też na rynku ogólnym, czy ten rynek jest bardziej spadkowy, czy jednak jesteśmy w hossie. Także to są takie dwie rzeczy najważniejsze. Natomiast dowiesz się również, co robimy w nowym roku w projekcie, tak, w jaki sposób możesz odebrać jeszcze więcej ciekawych materiałów, z czym masz do czynienia oraz jakie okazje w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nagrywałem na końcu grudnia. Podobny film instruktażowy i zobaczysz, w jaki sposób się to potwierdza, to o czym mówię dwa, trzy, cztery tygodnie później. Także zobaczysz materiał z grudnia, okazję na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a to jest materiał powiedzmy wstępny w styczniu, co jest takiego interesującego. Próbuję tutaj, czy otworzymy wykres Bitcoina na koniec, czyli głównego instrumentu, można powiedzieć, na, na rynku krypto, tak?
Ten instrument Bitcoin, zobacz, radzi sobie jeszcze lepiej niż Ethereum i zobacz, że jest dużo bardziej byczo, czyli wzrostowo nastawiony niż S and P pięćset, czyli akcje. Czyli zobacz, rynek krypto możliwe, że zaczyna lepiej sobie radzić niż rynek akcyjny, bo w bessie i w depresyjnych warunkach ostatnich, można powiedzieć, kilku lat, jak S and P pięćset spadał, to Bitcoin spadał jeszcze bardziej, czyli prosta zależność, tak? Wprost proporcjonalnie. A teraz w momencie, jeżeli się okaże, że S and P pięćset spada, a Bitcoin spada mniej lub wręcz zaczyna rosnąć, to jest bardzo bycze podejście do rynku. To jest tylko moja obserwacja, którą widzę od lat, od dekad, tak? W jaki sposób rynki działają w różnych, w różnych sezonach. Także jeżeli to był sezon bessy spadkowy, to była tego typu zależność, zależność, tak? Natomiast w hossie możliwe, że się okaże, że tego typu zależność będzie, że projekty krypto będą bardziej interesujące, przynajmniej do kup i trzymaj. Czyli do zakupu i trzymania, tak jak mówię, nie miesiąc czy dwa dni, dwie godziny, tak jak w projekcie tradingowym, to zajmujemy pozycję i trzymamy ją dwie godziny i odbieramy zysk pięćset dolarów, tak? Także tego, tego uczysz się w projekcie ogólnie forexyestrader na wykresach M trzydzieści, tak? Na wykresach bardzo krótkoterminowych, jak odebrać swój zysk pięciuset tysięcy dolarów. Tutaj na przykład na krypto my patrzymy głównie na instrumenty daily, czy nawet weekly, czyli dniowe, czyli to są potężne wykresy, gdzie patrzymy, jest to spojrzenie inwestycyjne. Tak jak tutaj Solana, przypominam, spojrzeliśmy na wykresy Bitcoin, co się dzieje, nie ma tutaj w ogóle argumentów do przeceny, przynajmniej na wykresie technicznym, także nie ma jakichś sprzedawców, tak jak na S and P pięćset. Przypominam, że S and P pięćset to są akcje Stanów Zjednoczonych i ten wykres na wykresie D jeden wygląda w ten sposób. Jest tutaj duży spadek, który może się rozwinąć w większą przecenę. Co dla mnie to też by było dobre, bo jestem traderem, także albo będę sprzedawał podczas tej przeceny, albo kupię, jak ona się skończy, na to, żeby buy and hold, czyli kup i trzymaj. Tak jak tutaj patrzę na akcjach Meta, żeby podłączyć się pod kolejny rok prawdopodobnie sporych wzrostów. Natomiast jeżeli się okaże, że jesteśmy w dużej obniżce, możliwe, że będziemy sprzedawali, czy tutaj obstawiali spadek. To jest komfortowy trading tradera, czyli nie kogoś, kto musi kupić i trzymać, ale kogoś, kto dwukierunkowo może się zajmować tym biznesem. Także odkryjesz więcej w naszym projekcie już niedługo na webinarach online, to co dzieje się na głównych parach walutowych, dowiesz się więcej, co się dzieje w A I branży, tak? Dowiesz się więcej, co się dzieje w topowych metaversu coinach, tak? Czyli można powiedzieć firmach, które zajmują się rozwojem właśnie tego typu branż. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia. Niedługo pokażemy na koniec. Tak, z ciekawostek i z tego, co dowiesz się na naszych webinarzach i w kursie, jak, jak tradować y, krótkoterminowo. Tu jest trade z ostatnich trade'ów trzysta siedemdziesiąt dolców na Ethereum. Y, również y, pojawił się trade y, na blisko sześćset dolarów To było na S and P pięćset na wykresie M trzydzieści, typowy trade spadkowy, który mógł się tutaj jeszcze chwilę rozwijać i został zamknięty, oraz y, bardzo duże, czy dla mnie dużym wolumenem zagranie y, na złocie, y, pod typowy spadek również, czyli widzisz typowe spadkowe transakcje zamknięte na około trzydzieści dwa tysiące złotych dokładnie, trzydzieści dwa tysiące dolarów. Także do tych y, transakcji mamy instruktaż pełny wideo. Także zobaczysz na, przy innej okazji, czy w kursie, zobacz, jest tutaj ym, całkowita instrukcja tego, jak zrzuty ekranu wykonywałem podczas tej transakcji, jak ona się rozwijała, jak również y, całkowite nagranie, pokazując tutaj, na jakim to jest koncie realnym i tak dalej. Także tych transakcji jest odpowiednio więcej, one trafiają w kurs zaawansowany mentoringowy forexyestrader przykładowo, żeby pokazać, w jaki sposób tradujemy na ży-, na żywo, czy jak te trady ostatnio były wykonywane. Także dziękuję za uwagę odnośnie takiej wstępnej analizy do krypto, tego co się dzieje na rynku, gdzie tego szukać. Informacje znajdziesz na naszej grupie, prześlemy Tobie, czy już mailowo otrzymujesz właśnie bonusy. Jeżeli jesteś, czy byłeś na webinarze, otrzymasz bonusy tego typu w podobnej formie, tak, gdzie otrzymasz nieduży kurs, analizy tygodniowe, wsparcie, prognozy, czyli to, żebyś zaczął co najmniej obserwację. Jeżeli rozpoczęła się hossa, to lepiej wiedzieć o tym na początku, niż po trzech latach, jak wszyscy będą już w rynku i duże instytucje będą wychodziły. I wtedy po głowie dostają inwestorzy indywidualni, nieduży inwestorzy, którzy obudzili się po dwóch, trzech, czterech latach, że mamy wzrosty po dwieście do trzystu procent rocznie, na kryptowalutach po dwa tysiące procent rocznie na niektórych instrumentach, tak, czy jeszcze więcej, ale, ale po kilku latach jest już za późno. Także to jest taka krótka informacja, dlatego nagrywamy tego typu analizę, materiały. Pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, hej.